Witam widzów tutaj w świątecznej atmosferze, świątecznych w zasadzie odcinkach. W sumie możecie dać znać, co dostaliście na święta, bo ja jeszcze nie dostałem, bo u mnie jest taka tradycja, że na drugi dzień, ale dobra. Ogólnie to Jumbo i Jerks, F-Jerks mają dołączyć niby do Falcon, przynajmniej są takie ogólnie rozmowy. No i wydaje mi się, że jak zobaczyli te potężne statystyki Jerksa 1.08, no to nie no, to już będzie najlepsza drużyna dla Niko, mam takie ogólne wrażenie, jeżeli w ogóle to będzie prawdziwe, że niby jest tam najlepszym graczem portugalskim i tym podobne, ale patrząc na statystyki, no nie wydaje mi się, żeby to było jakkolwiek trudne w sumie dla profesjonalnego gracza Counter-Strike'a w Portugalii, żeby przebić 1.08, ale co ja tam wiem, bo w sumie to nie gram profesjonalnie. A mało tego wszystkiego, Counter-Strike, a w zasadzie CS2 News ogłosiło, że Dust 2 i Mirek były dwoma najbardziej granymi mapami w 2024 roku. No, nostalgia Dusta 2, jak i w zasadzie Mirka wchodzi, fajnie, fajnie, fajnie się te mapy gra, nie powiem, że nie, w sensie, no nie lubię aż tak Dusta, ale jest jak jest. I przy okazji chciałbym właśnie porozmawiać o głównym temacie materiału, a mianowicie wzrostach. Nie wiem, czy wiecie, jakiś czas temu, a mianowicie 3 miesiące temu, byliśmy w stanie zaobserwować tu 1350, powiększę, jak ktoś jest ślepy jak ja, no okej. 1 484 000 nawet czasami była bardzo fajna sytuacja, no ale mniej więcej te 1 300 000, jak sami zresztą widzicie, te 1 400 000 to już naprawdę niesamowite było. No i właśnie, z początku grudnia, po końcu listopada mogliśmy zaobserwować wzrosty tych graczy spowodowane najprawdopodobniej majorem, który był w Chinach, no i było przez pewien moment 1 740 000 graczy. I jak na razie te statystyki, zobaczcie sobie 7 dni, stoją na 1 600 000, 1 500 000, 1 500 000, no teraz są święta, więc pewnie te statystyki trochę mogą się osłabić na świecie, chociaż nie we wszystkich krajach są te święta, więc no to też jest zależne od tego. Ale wydaje mi się, że po świętach raczej to znowu może wrócić, chyba, bo jeżeli by wróciło, to miejcie z tyłu głowy, że nowy rok może być zielonym rokiem, a jeszcze mało tego wszystkiego chciałbym dopowiedzieć, drodzy widzowie, już wiecie, pomijając fakt, że nie ma właśnie na przykład takiego trybu jak Danger Zone, pomijając faktu, że tu nie ma jeszcze kilku innych trybów, kilku innych map. Nie wiem, czy pamiętacie, jakiś czas temu ogłosili wielcy likerzy w postaci Gay Followera i też innych, że będą minigry. Jak dodadzą minigry, ba, nawet były liki w plikach gry, że rzeczywiście coś takiego jest przygotowywane. Że wyobraźcie sobie, że CS pójdzie w stronę troszeczkę Fortnite'a i Robuxa, nie, to nie jest Robux, Robloxa, o, Robloxa i Fortnite'a, gdzie możecie sobie tworzyć własne tryby. No już niejednokrotnie widzieliśmy na Twitterze, jak ktoś zrobił chociażby tryb, jak te tryby się nazywały? Subway Surf, Ninja Fruit, ale jest taki potencjał na tworzenie tych trybów. Wyobraźcie sobie, że ktoś stworzy coś jeszcze lepszego. Wyobraźcie sobie, że jailbreaki wrócą. Co ja w ogóle mówię? Sorry, już ledwo co wstałem, zaraz muszę jechać, no wybaczcie widzowie. Ale wyobraźcie sobie, że to wszystko wróci. I co wtedy będzie? Wtedy nie będzie na przykład 1,5 miliona, nie będzie do nawet 1 700 000, tylko będą stałe plus 2 miliony. Ba, mało tego, wyobraźcie sobie o rzeczach realnych, wiecie, bo jeszcze ktoś zaraz powie, Bob, słuchaj, ten Danger Zone i wiele innych rzeczy, to zanim wróci, to jeszcze trochę mnie.
Co jeżeli dodadzą operację? Jasne, trochę przywrócić starych trybów będą musieli, żeby ogólnie dodać taką operację. Ale co jeżeli dodadzą taką operację? Co jeżeli będzie operacja? Co jeżeli będą stare tryby? Przecież zobaczcie, że my już mamy mniej więcej 1 700 000, jak jest jakiś, no dobra, może jakiś nie major, no bo jednak to był major w Chinach, ale jak jest major w Chinach, to co dopiero jak będzie operacja, jak będzie major gdzieś, jak będą stare tryby, nowe tryby, nowe mapy, co wtedy będzie, tak szczerze widzowie, co wtedy będzie? A w ogóle, jak już to możemy sobie gdybać, co wtedy jak będzie VAC, VACnet 2.0? Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, bo według mnie potencjał jest ogromny i zobaczymy w nowym roku, w co Valve pójdzie. Jak na razie jeszcze jakieś aktualizacje wypuszczają. No i jak jeszcze oglądacie ten materiał, drodzy widzowie, to dajcie znać w komentarzu, co dostaliście. I przy okazji możecie wbić na Discorda, gdzie macie konkursik na 20 paysafe card. Jedyny wymóg to zostawianie komentarzy i łapeczek pod materiałami. Róbcie to, bo zobaczcie, ile tu osób no, nie chciało darmowych pieniędzy. Do momentu, kiedy Krzysiu nie przyszedł, no to dosłownie nikt nie wygrał. A mało tego wszystkiego, możecie wysłać swoją choineczkę, tak jak rok temu. Pamiętajcie o tych karteczce, żeby nie było. Ewentualnie będę pisał, jak wygracie o tą karteczkę, to żeby też nie było. I możecie również wygrać nagrody. Rok temu moja mama losowała, wybierała, a ta mi się podoba, ta mi się podoba, tamta mi się podoba, tamta. I koniec końców parę osób wygrało, zobaczymy, jak będzie w tym roku. No i możecie również strzelić ilość dni promocji. Pamiętajcie, że możecie strzelić tylko jeden raz, jak strzelicie kilka razy, no to będzie się liczyła wasza pierwsza wiadomość. I pamiętajcie, że wygrywa osoba, która pierwsza strzeli. Macie duże szanse, patrząc na to, że widzów, którzy biorą udział w tym konkursie, nie jest tak wcale dużo. A sam fakt, że Valve lubi to losowo wrzucać, w sensie wrzucać te promocje na ilość nieokreśloną. No dobra, już się pogubię. Idę jeść, zaraz idę jechać. Miłych świąt wam życzę, trzymajcie się. A, no i możecie jeszcze wesprzeć ten kanał. Tu o, chyba, no, trzymajcie się, no i cześć.